To jest nieważne, nieważne, nieważne. <clears throat> Dziesiąta. Cześć, ja nazywam się Michał i dzisiaj nauczę Was, jak poprawnie polonez. Są cztery ważne rzeczy w polonezie, są linie, jest wejście i no i tak dalej. To się dowiecie. To jest sala. To jest sala, to jest piękna sala, wiecie, bo są schodki i wejścia, patrzcie, wejścia. To są wejścia, one są ważne. To jest nawet rysunek i niebieska linia, która jest ważniejsza niż inne, dlatego jest niebieska i to jest ważne. Może bez malunków, bo będą przeszkadzać. To jest niebieska linia. Niebieska linia, będziecie wiedzieć, która to jest linia, powinniście pamiętać, ona jest ważna. Jeszcze dodałem czerwone strzałki, żebyście na pewno zapamiętali, że jest ważna. I teraz tak, dobra, to znikają strzałki i wracamy do rzeczy ważnych. Ważne jest wejście, bo wejście jest najważniejsze, bo się wchodzi, to jest takie pierwsze wrażenie widowni, o jakie oni są zajebiści, immersja chyba się nazywa. Albo jakieś tak. Pierwsze wrażenie trzeba zrobić dobre, więc trzeba wyjść jak? Prosto. Prosto, zapamiętajcie. Prosto, nie skręcamy do linii, nie, prosto idziemy, nie skręcamy do linii. Nie skręcamy tak do linii, bo się z prostego, fajnego, ładnego wężyka robi jakiś krzywy wygibas. Nie robimy tak, to jest nieładnie. Nie robimy. Więc jest duży czerwony X, więc nie wolno. To jest tak. Kolejna rzecz. Teraz jak chodzimy dookoła, to jest takie zdjęcie instruktażowe. Jak chodzimy. To są czerwone linie i czerwone strzałki. Tak chodzimy. Jak już chodzimy, kręcimy się w środku, to jest element tańca, to tak chodzimy. Nie wychodzimy za niebieską linię. Za niebieską linią jest lawa. Tak naprawdę to tam nie ma lawy. Ale tak możecie sobie wyobrażać, będzie łatwiej. Bo potem się dzieją takie dziwne rzeczy. A, oszukałem, tak naprawdę nie jest lawa, tylko są rodzice. I potem się właśnie dzieją takie rzeczy, że będziemy deptać po rodzicach. Jeśli między tobą a linią jest mało miejsca, a ktoś musi tamtędy przejść, to zrób krok w bok. Zrób krok w bok, bo inaczej będzie deptać po rodzicach, wszyscy się będą przepychać, będzie brzydko, nieładnie, rodzice się wkurzą, bo im ktoś podepcze buty. I jeszcze jedna ważna rzecz, prośba od Norberta i ode mnie. Jak się kończą tunele i wchodzimy i rozdzielamy rzędy na chłopaków i dziewczyny oddzielnie, puśćcie te ręce do osób ostatnich, puśćcie te ręce, bo zdarzyło nam się z Norbertem po ryju dostać parę razy. To jest strasznie fajne. No i pamiętajcie, za linią jest lawa. Elo.